Kłótliwość. Któż wśród was jest mądry i doświadczony, niechaj wykaże przez dobre postępowanie, że uczynki jego dokonują się w łagodności i mądrości. Jeżeli natomiast nosicie w swym sercu gorzkość, zazdrość i kłótliwość, nie przechwalajcie się kłamliwie wbrew prawdzie. Nie jest to owa mądrość, która z góry zstępuje. Jest to ziemska mądrość, zmysłowa, demoniczna. Gdzie panuje zazdrość i kłótnie, tam jest zamęt, tam wszystko przewrotnie się dzieje. Mądrość, która z góry pochodzi, jest przede wszystkim czysta, a potem jest miłująca pokój, ustępliwa, zgodna, skłaniająca się ku dobru, pełna litości, dobrych owoców, bezstronna i bez obłudy. Ci, którzy pokój czynią, sieją w pokoju owoc sprawiedliwości. Chciwość. Skąd biorą się wśród was wojny, skąd walki? Czyż nie stąd, że pożądliwości wasze prowadzą bój w członkach waszych? Pożądacie, a nie macie, mordujecie i nienawidzicie, a zdobyć nie możecie. Staczacie walki i boje, a jednak nie osiągacie, bo się nie modlicie. Modlicie się, lecz nie otrzymujecie, bo źle się modlicie, chcąc mieć na zaspokojenie swych pożądliwości. Duch grzesznego świata. Cudzołożnicy, czyż nie wiecie, że przyjaźń z tym światem oznacza nieprzyjaźń z Bogiem? Jeżeli więc ktoś pragnie stać się przyjacielem tego świata, staje się nieprzyjacielem Boga. Czyż zresztą przypuszczacie, że próżne są słowa Pisma w rzeczywistości? Zazdrośnie pożąda on ducha, któremu sprawił w nas mieszkanie. Za to udziela tym większej łaski. Otóż mówi Pismo: Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym łaskę daje. Poddajcie się zatem Bogu, diabłu zaś opierajcie się, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a On przybliży się do was. Oczyśćcie swe ręce, grzesznicy, i czystymi uczyńcie swe serca, ludzie chwiejni. Miejcie poczucie swej marności, biadajcie nad tym i płaczcie. Śmiech wasz niechaj się w żałość obróci, a radość wasza w przygnębienie. Upokurzcie się przed Panem, a wywyższy was. Brak miłości bratniej. Nie mówcie nic złego jedni o drugich, bracia. Kto źle mówi o bracie swoim albo go sądzi, ten uwłacza zakonowi i, za- i sądzi zakon. A jeżeli zakon sądzisz, nie jesteś już tym, który zakon spełnia, lecz tym, który czyni się sędzią jego. Jeden jest prawodawca i sędzia, ten, który ma moc ratować i zatracać. A kim, a ty kimże jesteś, że śmiesz sądzić bliźniego?
Próżne rachuby ludzkie. A teraz wy, którzy mówicie dziś lub jutro udamy się do tego miasta, tam zabawimy w nim przez rok, będziemy uprawiać handel i zyski ciągnąć. Nie wiecie przecież, co dzień jutrzejszy przyniesie. Bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, która ukazuje się na krótki czas, a potem znika. Zamiast tego winniście mówić, jeżeli Pan zechce, pozostaniemy przy życiu i zrobimy to i owo. Wy natomiast przechwalacie się swą chełpliwą mową. Wszelkie takie przechwalanie się jest złe. Kto tedy umie dobrze czynić, a nie czyni dobrze, popełnia grzech. Niesprawiedliwość bogaczy. Teraz wy, bogacze, płaczcie i narzekajcie na nędzę, która wisi nad wami. Bogactwo wasze gnije, szaty wasze mole zjadają, złoto wasze i srebro rdzewieje. Rdza ich będzie przeciwko wam świadczyć i jak ogień pożre ciała wasze. W ostatnich dniach jeszcze zbieraliście skarby gniewu, a oto wo- woła zapłata zatrzymywana przez was robotnikom, którzy żęli pola wasze, a krzyk narzekania żniwarzy dosz- żniwiarzy doszedł do uszu Pana zastępów. Używaliście na ziemi i hulaliście, tuczyliście się jeszcze w dniu boju, wydawaliście wyroki potępienia na sprawiedliwych i mordowaliście ich, a oni nie sprzeciwili się wam. Wezwanie do cierpliwości. Czekajcie zatem cierpliwie, bracia, dopóki nie przyjdzie Pan. Oto rolnik też także czeka z wielką cierpliwością na wyborny plon ziemi, póki go wczesne i późne deszcze nie zroszą. Podobnie i wy czekajcie cierpliwie. Niech moc i siła wstąpi w serca wasze, bo przybliżyło się przyjście Pańskie. Nie szemrajcie, bracia, jeden przeciwko drugiemu, abyście nie byli sądzeni. Sędzia stoi już przed drzwiami. Bierzcie sobie, bracia, za przykład w cierpieniu i za wzór cierpliwości proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Oto wielbimy jako błogosławionych tych, którzy wytrwali. Słyszeliście o cierpliwości Joba i widzieliście, jak to Pan odmienił w końcu los jego, bo pełen miłosierdzia jest Pan i pełen litości. Nade wszystko, bracia moi, nie przysięgajcie ani na niebo, ani na ziemię, ani innej żadnej przysięgi nie składajcie. Wasze tak niech będzie tak, a nie niech będzie nie. Inaczej pod sąd podpadniecie. Módlcie się żarliwie.
Spada cierpienie na kogoś pośród was? Niechaj się modli i jest mu błogo na duszy, niechaj hymny śpiewa. Choruje kto wśród was? Niechaj przywoła kapłanów Kościoła. Ci mają nad nim modły odprawić i namaścić go olejem w imię Pańskie. Modlitwa z wiary płynąca stanie się ratunkiem dla chorego i Pan go znów podźwignie. Jeżeli się grzechów dopuścił, będą mu odpuszczone. <clears throat> Wyznawajcie zatem swe grzechy jedni drugim i módlcie się nawzajem za siebie, abyście byli uzdrowieni. Bo wiele może wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Eliasz był człowiekiem jak my, modlił się żarliwie o to, aby deszcz nie padał. I rzeczywiście nie padał deszcz na ziemię przez trzy lata i sześć miesięcy. A potem znów się pomodlił, niebo spuściło deszcz, a ziemia wydała swoje owoce. Bracia moi, jeżeli który spośród was zszedł na manowce, odstępując od prawdy, a inny go nawróci, niechaj wie, że kto nawrócił grzesznika z błędnej jego drogi, zbawi duszę jego od śmierci i sprawi, że mu wiele grzechów w niepamięć puszczonych będzie. Z Pisma Świętego. List świętego Jakuba. Bardzo ważne. Widzicie, bogacze, co was czeka? I chciwcy, cudzołożnicy. Starczy.